Zacząłem pisać taki pamiętnik. Nie wiem, jak to wymyśliłem, ale zacząłem sobie spisywać takie różne przeżycia z tej chemii, nie? Może dlatego, że jednak dość szybko mi się zatarło, jak nieprzyjemne było leczenie to pierwsze. Jak zaczęły się takie właśnie gorsze dni w tym drugim, mówię, spiszę sobie to, żeby pamiętać. <laughs> Takie wspomnienie, że zapis typu jak się cieszę, że mogłem przespać noc na leżąco, nie? <laughs> Że nie miałem takich mdłości, nie? Takich zawrotów głowy, że mogłem się położyć na płasko i się wyspać bez jakichś rewelacji, bo to nie było takie oczywiste. Miałem kontrolę. Miałem taką regularną kontrolę do jakieś tam badania, do których przystępowałem mniej więcej co pół roku najpierw po zakończonym leczeniu. Pamiętam, że to było w sierpniu, kiedy wiesz, też jakoś tak świeżo chwila po wakacjach, trochę rutynowo, bach, bach, no jestem zdrowy. No ale z kontroli wychodzi, że coś się dzieje. Coś się dzieje w płucach, coś na jakimś tam rentgenie zaczyna wychodzić. No i lekarze mówią, poczekamy jeszcze 3 miesiące, zrobimy jeszcze raz tomograf, żeby potwierdzić, czy rzeczywiście, czy to jest tylko jakiś błąd obrazu, czy rzeczywiście coś panu w tych płucach się, no coś rośnie. Idę na te badania, robią mi ten tomograf, robią mi krew. No i wychodzi, że markery podwyższone i rzeczywiście coś tam, jakiś guz w płucu jest. No i wtedy taki szok, nie? No bo to tak nie miało być, nie? Miało minąć 2 lata i mieliśmy się zacząć starać o dziecko, a mijają 2 lata i jesteśmy w obliczu, kurde, jesteś znowu chory. Bo mógłbym pomyśleć tak, no a spoko, nie? Raz mnie przeleczyli, drugi raz mnie przeleczą, to jest ten sam nowotwór, to on się chyba ciągle tak samo dobrze leczy, będzie spoko. Ale lekarze mówią, no nie możemy pana leczyć tym samym schematem leczenia, ponieważ ten poprzedni zawierał taki środek, który niszczy płuca. I to był taki moment właśnie, że zaczęliśmy bardzo wołać do Pana Boga. Trochę się na Niego złościć, trochę pytać. Jakby to nie było takie totalne zaprzeczenie, że ciebie nie ma, że jak mogłeś i dlaczego mi to robisz, ale jednak, <laughs> no jednak jakiś wyrzut do Niego mieliśmy, nie? A z drugiej strony u mnie coś się przełączyło. Że ja mówię, kurde, jak to ty jesteś ten wszechmogący Bóg, jak ty masz ten wspaniały plan dla mojego życia, o którym już tyle razy słyszałem, nie? No to chyba to nie, ten plan nie polega na tym, że po 2 latach małżeństwa moja żona ma zostać wdową, nie? I zaczęliśmy się modlić. I zaczęliśmy szukać Boga naprawdę tak na poważnie w tej modlitwie. Po którejś tam tej chemii, dość wcześnie, to pamiętam, że to był grudzień, ja zostałem w domu. Patrycja pojechała na te modlitwy, ja nie mogłem, bo się tak źle czułem, nie? I zostałem w domu. No i Patrycja tam pojechała i miała takie przeżycie. No, wróciła i opowiedziała mi to, więc to powiem tak, jak to było. No jest modlitwa, ludzie się modlą, jest to uwielbienie.
Śpiewają, modlą się na przemian. No i idzie takie słowo. Jest młody mężczyzna, nie mówią, że jest tutaj, tylko jest młody mężczyzna, który choruje na nowotwór. Jezus chce go uzdrowić, nie? Takie idzie słowo z przodu, a Patrycja mówi, taki deszcz ciepła, który ją przeszywa od głowy przez klatkę do brzucha i takie ma 20, może pół minut, może pół godziny takiej ekstazy, takiego miłego ciepełka, takiego na świadomości pełnej, ale takiego stanu, takiego, nie wiem, ekstatycznego trochę. No więc wraca do domu cała najarana, cała taka, nie? No Emilia, na pewno chodziło o ciebie, czułeś coś, czułeś coś, nie? To musisz być ty. Te same mdłości, co zawsze czułem, nie? I te same właśnie wędrówki od łóżka do kibelka i z powrotem. Ale byłem no, tak słaby wtedy, że jedyne, na co się zdobyłem tak fizycznie, to uklęknęliśmy razem i się pomodliliśmy. Ja powiedziałem to tak pierwszy raz tak głośno, to też mi utkwiło w pamięci. Pierwszy raz głośno się pomodliłem, Panie Jezu, jeżeli to chodzi o mnie, to ja przyjmuję, nie? Jeżeli to jest ten, jeżeli to, co się tam wydarzyło, to jest prawda i to jestem ja, to ja chcę przyjąć ten prezent, chcę przyjąć ten dar uzdrowienia, nie? Pod koniec chyba lutego zrobili mi kontrolny tomograf, żeby sprawdzić, nie? Jak to tam generalnie wychodzi. Ja fizycznie byłem to wtedy dosyć wycieńczony. Miałem takie przy tym leczeniu tej chemii, to dosyć często mi się zdawały zapalenia żył, nie? Takie, że takie opuchnięte ręce, jakieś tam różne okłady zimne, maści i tak dalej. Pamiętam, że to było strasznie, strasznie nieprzyjemne. No, na pierwszej chemii tak nie było. No więc robią mi ten tomograf, badają, przychodzi wynik, biorą nas tam do gabinetu, mówią, nie pomaga, nie? A to my tak po sobie, jak to nie pomaga, nie? No ten guz, który pan miał w płucu, on generalnie istotnie się nie zmniejszył. Tam może milimetr jest różnicy, ale to może być błąd pomiaru, nie? Po prostu z aparatu, <clears throat> więc ta chemia panu nie pomaga, nie? No dobrze, no to co dalej, nie? No właściwie nie mamy nic. Nie mamy nic, co mogłoby panu pomóc. Na już. To, co możemy zaproponować, to 3 miesiące odpoczynku od leczenia, żeby się pan zregenerował. Wraca pan na badanie, robimy znowu tomograf i zobaczymy, gdzie choroba będzie wtedy i no może podejmiemy jakieś kroki, może coś wymyślimy, nie? Co się tu dzieje, nie? No mamy tą nadzieję, którą żyjemy od ponad miesiąca po tej modlitwie, że mam być uzdrowiony. No ta chemia miała działać, nie? No w sumie dlaczego miałaby nie zadziałać, a nie działa, nie? No ten sam nowotwór niby i to wtedy się wyleczył, a teraz się nie leczy. No i wróciliśmy do domu. Nic się nie układa tak, jakbym sobie to wyobrażał, że będzie ABC, wychodzę, zaczynam pracę, uhuhu, żyjemy dalej, nie? Tylko jesteśmy w tym napięciu, co się stanie. No ale dobra, żyjemy z tym <laughs> napięciem i modlimy się, nie? Jakaś taka łaska Boża, że myśmy się tak nie zbuntowali, nie? Tylko nas to jeszcze znowu przybliżyło, nie? I dobra, Panie Boże, no prowadź to, nie? Znowu ten taki zakład, nie? Jeżeli jesteś wszechmogący, jeżeli to jest jakiś plan, to Ty to prowadź, nie? I I no to idziemy za tym. No i mijają te kolejne miesiące. W maju idę na badania, mam tomograf PET, to jest taki dokładniejsze badanie, gdzie tam się radioaktywny cukier przyczepia do różnych organów. No to w ogóle jestem napromieniowany. <laughs> I wynik tego tomografu przychodzi gdzieś tam za około kilka tygodni. No i wtedy przeżywam pozytywny w końcu szok, bo wynik jest taki, nie? Brak cech aktywnej choroby nowotworowej, nie? Jak to się w ogóle czyta, nie? To znaczy, że jestem chory, czy że nie jestem chory, nie? Że tam brak cech, czy to znaczy, że zdrowy, czy tylko coś nie wyszło, nie? No więc idziemy na wizytę do gabinetu, tam do ordynatora oddziału. On mówi, nie, no to znaczy, że tej choroby nie ma, nie? No ale to co się stało, nie? No są takie teorie, mówi, że no, one nie są opisane w książkach, że to mógł być tak zwany potworniak, czyli że nowotwór, który ze złośliwego przechodzi w niezłośliwy. Już w ogóle go nie chciałem słuchać, nie? Tylko jakby w sercu i potem głośno już gdzieś tam poza gabinetem zawołaliśmy Alleluja, nie? Alleluja, Boże, dziękujemy Ci, nie? Ile w tym było medycyny, ile w tym było ponadnaturalnego działania, ja tego nie ocenię, nie jestem w stanie tego powiedzieć. Natomiast wiedzieliśmy, że Bóg macza w tym palce, nie? I że On dał taką odpowiedź: jestem, działam, ty nie musisz wszystkiego, Emilian, rozumieć, nie? Tylko naprawdę bądź blisko i trzymaj się mnie, nie? To ja będę cię prowadził. I to dla mnie był ten przełom, nie? Ten przełom, którym Bóg udowodnił, że rzeczywiście jest Bogiem, który ma kontrolę, nie? <laughs> I zacząłem go rzeczywiście traktować tak no, zupełnie na serio i szukać go. Że życie z Bogiem to jest niekończąca się przygoda. Ale żeby przygoda była przygodą, to w tej przygodzie musi być jakieś napięcie, nie? Jak oglądasz film przygodowy, no to on dlatego jest fajny i ciekawy i cię wciąga, no że jest napięcie, że nie wiesz, co się stanie. No i właśnie jak chcesz mieć ciekawe życie, to z Bogiem będziesz miał ciekawe życie i to jest właśnie przygoda. No ale bądź gotowy na to, że będą napięcia. Nie zawsze będziesz wiedział, gdzie się mgła kończy, gdzie zobaczysz jakiś finał, ale moje doświadczenie jest takie, że Bóg prowadzi naprawdę w dobre miejsca. Jeżeli ja skupiam się na Nim i Jego się trzymam jako mojego takiego Indiana Jonesa, który mnie prowadzi przez tą przygodę, to ląduje dobrze. I to po ludzku nie zawsze jest takie dobrze, nie? No bo choroba to nie jest nic dobrego, nie? Ale czasami musisz przejść przez coś ciężkiego jak choroba, żeby odkryć coś ważnego, żeby znowu być o szczebel wyżej w tym rozumieniu, czym tak naprawdę jest życie. A to, że nie jest miło, to pozwala naprawdę żyć pełnią życia. Zobaczyć, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Bo ta prawda o sobie naprawdę wyzwala nas do coraz większych rzeczy.